Witajcie Amerykanie, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na modyfikacji Old World Blues jako Stany Zjednoczone. Eee, już muszę się przyzwyczaić do Stanów Zjednoczonych, nie do enklawy. No, akurat przed tą sesją udało mi się już wrzucić pierwszy odcinek. Widzę, że się nawet wam spodobał, ale to jest oczywiście termin sobotni, więc <laughs> może wam się spodobał, ponieważ niczego innego nie mieliście. No, jest taka już sytuacja, że e, nie mam, nie mam materiałów zmontowanych, mam dużo do roboty, do, z modem muszę trochę porobić, przez co no, nie mam czasu na montowanie. Oczywiście będę montować, na przykład mam już przygotowany materiał z Morbusa, trzeba go tylko zmontować, ale wiecie, Morbus to u mnie to się montuje tydzień, dlatego że jeszcze trzeba dodać napisy. Nie chcę wam dawać jakiegoś ochłapu z Morbusa, bo na, naprawdę e, tam po prostu przez jak gadałem przez voice chat, to prawie nic nie słychać. Ale już nie będę mówić o tym, bo mogę kogoś zmylić przez to, że prowadzę inna seria, to jest inna seria. E, ostatnio coś wybada-, wybadaliśmy? Mm, nie wiem. Ogólnie chyba We-, Vertibird ten jest, e, można go używać jako atak. Nie wiedziałem o tym. E, czekajcie, muszę sprawdzić sobie statystyki ich. E, może to lecieć w sumie. Nie to mnie obchodzi. E, ale może coś tutaj sobie dorobię. E, nie wiem, kajaki będę sobie robić? <laughs> Nie. Kajaki to chyba są te desantowe. E, to może sobie jakieś... Nie, desanty to konwoje, zapomniałem. Mm, to barki sobie porobię. Mhm. Niedługo się pierwszy statek zrobi. Jest, jestem szczęśliwy z tego. E, zbieramy sobie e, Political Power. Miałem sobie sprawdzić to, ile tutaj wszystko jest. E, będziemy mieć niedługo ten. E, jakie ma tutaj statystyki? Manpower to nie jest ważne. E, agility. E, gunship. Mm, Air Defense Agility. Naval Attack nie jest ważne. Mm. No, jakbyśmy używali to do ataków morskich. Tak. Oraz widzę, że to jest bardziej pod bombowiec. Mm. Nie, jako bombowiec to jest w ogóle o wiele lepsze. To możemy wybrać sobie to jako bombowca. Puszczam dalej czas. Tutaj cztery lata, nie potrzebujemy tak długo czekać na coś. Mm.
To możemy wybadać. E, Okej, czyli sobie zmienię produkcję na to. E, nic się nie produkuje, bo nic, e, nie mamy materiałów. A jak na razie tutaj wszystko się buduje. Damy sobie wszystko na dół, co się buduje. Niech mi się najpierw odbudują fabryki, a później niech się mi tutaj te. Więc my możemy pohandlować z kimś. Oj, to jest fajne. Eee, Business of California. Mm-hmm. E, co tutaj piszę? Muszę sobie przeczytać najpierw. E, to jest, że Gunrunners e, to jest właśnie firma e, z N C R i ona tam chodzi sobie. E, no, sprzedają te wszystkie bronie. I czy powinniśmy ich zachować? Mm, czy jednak e, rozwiązać to? Zachowamy sobie. Niech konkurencja będzie. I fajne jest to, że mamy tutaj dostępne o-, e, opcje, żebyśmy odbudowali sobie różne takie rzeczy. E, mhm. Myślę, że najpierw sobie zdobędziemy jakiś manpower. Przed wojną mi się przyda. E, ogólnie no mamy... E, po... A, za mało mamy. Trzeba będzie po prostu same dywizje dawać. Mhm. Dobra, bo miałem tutaj... E, chyba z nimi będziemy. Ale nie dam wam wszystkich, tylko pięć fabryk. I za to też pięć fabryk. Bo nie mam za dużo fabryk. A przynajmniej powinno mi się konstruować tak. Eee, więc tak. E, jako że Deathclaw, one chyba naturalnie się nie rozmnażają. Nie, tutaj nie ma napi-, na pewno one się jakoś, e, rozwinęły. I czy powinniśmy je dać jako, e, zagrożony gatunek? Czy powinniśmy po prostu powiedzieć, a strzelajcie do nich. Mm.
Nie wiem, czy da się je jakoś... Hmm. Na razie War Support nie potrzebujemy. Zapewne byłyby później problemy. E, więc tak. E, Rebuilding the Sacramento. To po prostu odbudowa. Mhm. To jest zmiana nazwy, to jest fajne. E, myślę, że zmienimy to na Los Angeles, jak kiedyś było. Mm. Jakiś fajny evencik. Hello Stu. No, za Politica Power dostaliśmy niektóre fajne e, rzeczy. E, coś nie potrzebujemy handlować. Nie, nadal te, te rzeczy są nam potrzebne. Mm-hmm. Demokratyczna Partia ma już sto procent poparcia, jest fajnie. Mhm. Możemy zacząć tutaj e, budować coś. Mm. Może trzy razy? Mm, albo dwa razy. Nie chcę za bardzo sobie zużywać manpowera. Jak będzie wojna z Legionem Cezara, to na pewno nam się przyda manpower. Mm, tutaj patrzę. Myślę, że do broni sobie damy. Chociaż nie, możemy jeden do... A nie, przez to nie będziemy mogli produkować. Yy, patrzę, czy coś nie wykorzystuję tak mocno. E, ciągle się mylę. No trochę tam wykorzystują. Eee, chciałem coś zrobić, nie pamiętam co. Eee, a, chciałem zmienić dywizję. Eee, żeby dodać coś. Tutaj Machine Guns to potrzebujemy oczywiście Machine Guns. Eee, stripping the walls. Mm. I tak. E, e, po tym jak już e, wywalimy wszystkich z krypt, właśnie się dowiedziałem, że to są krypty, nie grobowce, z krypt, to co powinniśmy zrobić z technologią ich? E, jako że się rozpadają po dwustu latach, e, to tak jest, że e, powinniśmy wykorzystać technologię, czy powinniśmy po prostu rozwalić, <laughs> rozwalić całkowicie to i dać naszym miastom. Z technologią, czekajcie, ile mamy bonusów? Mamy piętnaście bonusu. Jest nawet dużo. E, możemy chyba sobie bardziej pozbierać technologii, bo to na pewno nam się przyda. No, zmniejszyło nam tutaj. Mhm. Tutaj się już udało. Więc zrobimy open, uh, open for business. Przyda nam się to.
Where free men shall stand. Nie wiem, chyba cztery lata? Albo trzy, nie wiem, nie, nie liczę tego. trzy, no coś takiego, ale trzy. Jeszcze nam zostało do wojny z Legionem, ale widać, że teraz już rozpada się. No teraz jak będziemy mieć kolejny bonus, to, to raczej już nic nie pomoże. Mhm. Nie wiem, jak to A I robi. Chyba kiedyś raz wszedłem przez, przez przypadek na jednego, to oni tam bardzo dziwne rzeczy <laughs> robili. E, co potrzebujecie? Manpower. E, naprawdę manpower tylko? Niemożliwe. No nie pokazuje nam, co potrzebują. Dobra. E, logistyka na pewno nam się przyda przy wojnie. E, decyzje jakieś są dostępne. Sponsor Railway. Mm, to nie jest aż tak ważne. Mm-hmm. Jakiś może dowódców. Our American Badass. <laughs> Colonel Reyes. To jest nawet fajne. Con Leader. To jest... Nie, po prostu zapewne później dostaniemy jakiś cel narodowy, który da nam na wszystkie tereny. Tak, otwarcie ponowny Waltek. Hmm. Na pewno nam się przyda. Okej. Kolejny research speed. Mm, możemy sobie robić nowe. Przydadzą nam się. Na razie nie, nie wiem, gdzie stawiać dywizji, bo tak naprawdę nie mam żadnego wroga aktualnie. Mhm, basic drill. Yy, coś jeszcze tutaj można dorobić? Ogólnie e, zorientowałem się, że te wszystkie bronie... E, ale armor możemy zacząć? Nie, nie możemy. One są unique, czyli odblokowują się, kiedy e, na przykład zrobimy jakiś e, cel narodowy. Ale najlepsze jest to, że mamy to odblokowane i możemy wybadać kolejny. I to zrobię. Mamy już tysiąc konwoi. Ok, open for business. Mhm. I co tutaj mamy? Eee, róbmy to.
O, czyli je-, jak to zrobiliśmy, to, e, e, dzięki temu możemy właśnie dać, że, e, będą taką bardziej znaną firmą, że rząd będzie ich sponsorował. E, te dziesięć dni to tak naprawdę nic się nie dzieje. No. Okej. Chcę sobie tutaj teraz potwierać wszystkie te rzeczy, żeby dostać te wszystkie takie czyste bonusy. Bo na przykład Cezar i jego wszystkie bonusy do walki naprawdę są straszne. Mhm. W ogóle bardzo tak cenię i szanuję, e, właśnie moderów, którzy robią własne takie rzeczy do Hearts of Iron cztery. Że na przykład z tą, e, legalnością władzy, jak ja to tak nazywam, że ona po prostu, żeby to zrobić, to trzeba pogrzebać w kodzie tak, tak naprawdę, w takim bardziej, bardziej zaawansowanym. Mhm. To już kiedyś było. E, niech, niech wejdą do armii. Mamy już stabilność bardzo dużą. A manpower się nam, na pewno nam przyda. Okej, za chwilę będą wyćwiczeni. Mhm. Możemy ci dać jakiegoś perka? Mm, nie wiem. One są fajne, nie wiem, na przykład na, e, jakieś, e, te perki. Są fajne na, jak to powiedzieć, na dywizje specjalne. I właśnie często się pojawiają, ale są niepotrzebne. Dobra. Mhm. To musimy mieć Every Man a Car, a Every Man a Car to, jeżeli dobrze pamiętam, yy, tutaj gdzieś tutaj jest. O, jest Every Man a Car. Gets open the road. Ostatnio sobie, e, oglądałem właśnie, żeby się dowiedzieć, e, na temat, co się, dlaczego oni nie używali samochodów. I później takie, e, tam było wyjaśnienie, że no w sumie mm, historycznie to samochody były zasilane tymi całymi, e, k-, e, fusion core'ami. Nie wiem jak po polsku. Nigdy nie grałem w Fallouta po polsku. Nigdy nie widziałem Fallouta po polsku po pierwsze. E, I jako że to była taka zaawansowana technologia, ludzie nie wiedzieli, jak jej używać, to po prostu nie chcieli tego tak e, Uuu, fajne. Mm. Mm, chcę zobaczyć, gdzie to jest. E, pierwsze. Mora. Mora. O mój Boże, naprawdę. <laughs> Dobra, wiemy, że, że to trzeba zdobyć. Oczywiście wszystko będziemy aneksować. Mm, dobra, dalej. E, co tam jeszcze potrzebujemy? Mora. New Jerusalem, to ja wiem, gdzie to jest. To chyba gdzieś tu. Nie, to jest New Canaan, to Heaven's Gate. Nie, gdzieś tutaj jest. Nawet jest chyba miasto, które się nazywa New Jerusalem. E. New... E, tutaj na pewno będzie Jerusalem. No właśnie, mówiłem, ono jest pod tym. E, New Jerusalem oraz e, New Montrose. Dlaczego wszystko się prawie nazywa New? New e, Montrose? No, wszystko to jest tam daleko. Po co ja robiłem to teraz? Mhm. Okej, kompanie pomo- pomocne, logistyczne. E, sygnał tu by się przydało zrobić. I ile to by nas e, kosztowało na tym? Mamy dużo tego. Mm, super. E, to mamy tego dużo. E, możemy tutaj sobie dobić tak. Mhm. Ile nam się zwiększa? sto dwadzieścia pięć. Uuu, ale sobie zdjęliśmy. Przydałoby się więcej eventów z poborem do wojska. Uuu, sobie zdjęliśmy maksymalne. <laughs> Mm, Można sobie zmienić prawo poborowe. Military Department of Education. Hmm. E, to chyba jest gdzieś niedaleko. E, zrobiliśmy już tutaj pierwsze do tego Departamentu Obrony. A jednak nie. Hmm.
Nie widzę tego. Może jestem po prostu głupi i zapomniałem, jak to się nazywa. E, a nie, to jest education. Dobra, dobra. E, to jednak nie. Bo to się tak gryzie nam. Mm. Nie, tutaj też nie ma? To już ja nie wiem, gdzie to jest. Okej, zrobiliśmy tutaj wszystko. Odcinek też się prawie kończy. Co tutaj jest? Hearts and, and Minds, Vaccination, Fields Hospitals. Hmm, nawet fajne, chociaż nie lubię używać tego. Kiedyś używałem, ale mm, już nie lubię. First Amendment. Ciekawe, nie powiem. E, ale już niedługo będę się żegnał, po prostu teraz sobie wybieram. E, to w sumie mogę zrobić. Będę wtedy mógł zrobić Every Man a Car. Uuu, uhuhu. Więcej się pojawiło. Hmm, fajne nawet tutaj jest, ale to tylko infrastruktura oraz jakieś interesy. Ale to już wszystko byłoby... A, wypadłem z tego. Ale to już wszystko byłoby z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był z wami jaholtv w Hearts of Iron cztery na modyfikacji O dwa plus jako Stany Zjednoczone. No to cześć!